Dzień dobry, dzień dobry i szczęść Boże, moi drodzy. Witajcie już w kolejnym z wielu odcinków gry Heroes of Might and Magic 4. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam zaprezentować czar o nazwie Celność. Moim zdaniem jest to zaklęcie bardzo potężne. Jest to zaklęcie pierwszego poziomu. I co ono daje? Zaklęcie to zwiększa o 25% atak z dystansu wybranej jednostki. Ponadto neguje także kary za strzelanie na dużą odległość i do celów ukrytych za murami czy przeszkodami terenowymi. Tutaj w tym właśnie materiale chciałem Wam pokazać taką dobrą taktykę na start. Uważam, że to jest znakomite zaklęcie, które bardzo pomaga szczególnie na początku naszej przygody i standardowo, jeśli materiał Wam się spodoba, proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję. Bardzo mi to pomoże w rozwoju mojego kanału. Tutaj stoczę dla Was dzisiaj takie trzy przykładowe walki. Pokażę Wam, że dobry początek ma tutaj znaczenie, kiedy gramy Ładem, Akademią. I fajny jest też opis tego czaru. Pisze, głupi dowódcy często strzelają bezwładnie we wroga. Dlaczego pozostawiać losowi coś, nad czym można mieć kontrolę? No i to jest prawda. Tutaj możemy pomóc naszym jednostkom strzelającym, gdyż tutaj, kiedy gramy Akademią Ładem, naszą taką jednostką strzelającą pierwszego poziomu są to niziołki. I niziołki mają to do siebie, że one nie mają pełnej strzały, więc tutaj warto im pomóc temu oddziału. Swoją drogą jest to bardzo fajna jednostka, gdyż ma taką fajną właściwość, co się nazywa zabójca gigantów. I co ono daje? Zdolność zabójcy olbrzymów sprawia, że ta jednostka zadaje zwiększone obrażenia istotom czwartego poziomu, czyli kiedy gramy tą jednostką, warto raz na jakiś czas uderzyć jednostki tego najwyższego poziomu, gdyż zadaje im większe obrażenia. Także jest to taka ciekawostka, warto o tym wiedzieć. I moi drodzy, tutaj mamy już wykupione ile się da tych jednostek. Zobaczmy, jak pomoże celność niziołkom. To oczywiście standardowo pozbierajmy sobie, jak to wiadomo, na początku surowce. Tutaj też właśnie lubię tak na początku od razu też drugiego bohatera. Też może dajmy ładu, albo o, niech to będzie, prawda? Tutaj zbieramy sobie surowce, przejmujemy inne siedliska, żeby jak najszybciej mieć dostęp do surowców. Przykładowo budujemy, ja wiem, Radę Miasta, żeby mieć więcej sztuk złota dziennie. I naszym pierwszym przeciwnikiem będą, tutaj widzę, orkowie oraz troglodyci. Zobaczmy, jak ta walka nam tutaj, jak ona przebiegnie. Tu może dajmy na początek krasnoludom tarczę, gdyż oni nie będą póki co wykonywali żadnych działań. I kiedy damy tarczę, zobaczmy, obrona 11, a po kliknięciu tarczy nasza obrona zwiększa się z 11 na 14, czyli tutaj też warto dawać tarczę, nieznacznie tutaj nam poprawia obronę, kiedy gramy. I od razu, słuchajcie, nie zwlekamy, na samym początku już celność dajemy niziołkom.
I dzięki temu, słuchajcie, niziołki mają pełną strzałę. Tak jak piszę, zaklęcie to zwiększa o 25% atak z dystansu wybranej jednostki, neguje także kary za strzelanie na dużą odległość i do celów ukrytych za murami czy przeszkodami terenowymi, tak jak kusznicy, słuchajcie. Także niziołki dzięki czarowi celność zyskują to, co mają kusznicy. I od razu atakujmy, kogo się da. Tu może niech nam pomoże trochę bohater. Tu niech krasnoludy nieco chronią. I widzicie, walka przebiegła bardzo fajnie. Zaledwie 14 krasnoludów straciliśmy, to niewiele, a niziołki mają tutaj 0 strat. Właśnie rolą krasnoludów jest tutaj chronić niziołki przed wrogimi oddziałami. Zobaczymy, jak nam tutaj przebiegnie druga walka, tym razem dziesiątki krasnoludów. Dajmy może czekanie, może nie od razu, bo widzicie, jest jedna druga. Zadaje 39, 78, także nie za dużo, także dajmy czekaj. Teraz nasz bohater da celność na niziołki. To niech krasnoludy sobie czekają. I od razu atakujemy niziołkami. Widzicie, pełna strzała. Obrażenia też tutaj większe, 98, 196. Tu lepiej magią nie atakujmy, bo krasnoludy, jak wiemy, mają odporność na magię, a odporność na magię zmniejsza obrażenia zadawane przez czary, więc nasza tutaj, słuchajcie, magiczna pięść nie dawa, zbyt tutaj by wiele by nie dała, a też nie zadaje dużo, bo 22 punkty obrażeń. Także niech sobie bohater, dajmy mu, że mu tarczę, bo nie będzie podejmował żadnych działań. A niziołki niech cały czas atakują. A zaatakujmy.
Widzicie? Niziołki również bez strat, tylko 6 krasnoludów to niewiele. Także słuchajcie, to jest fajna taktyka na start. Kiedy wylosuje wam się celność, to od razu dawajcie na niziołki. Ja kiedy gram tutaj właśnie Ładem Akademią, to zawsze staram się, żeby ten czar na początku naszej przygody był, bo on naprawdę ułatwia, jak sami widzicie. I może tutaj stoczmy już ostatnią walkę. Tu może tak na szybko wybudujemy sobie fabrykę golemów, żeby nasz bohater nieco zasilił naszą armię. Tu posiłki już przybywają. No i tutaj stoczmy już teraz ostatnią walkę. Zobaczmy, jak ona przebiegnie. Standardowo oczywiście celność na niziołki. Tutaj niech nasze jednostki będą niewzruszone, cały czas tarcza. Bohater też niech nieco wspomaga. Cały czas osłabiamy oddziały. Tu może jeszcze zaczekajmy. I teraz może zaatakujmy tych 14. Tutaj niech już krasnoludy atakują. Tu osłabiajmy może tych 33. Niziołki zaatakują chłopów. Golemy dobiją. Także moi drodzy, sami widzicie, celność to jest potężne zaklęcie, takie niepozorne pierwszego poziomu, a zobaczcie, ile daje. Słuchajcie, no niewielkie straty, a przyjemny start. Kiedy gramy Ładem Akademią, to zawsze kiedy gracie, starajcie się, żeby mieć na samym początku ten czar celność, bo on naprawdę pomaga. Tak jak widzieliście, walki, niewielkie straty, praktycznie słuchajcie, zero strat, jeśli chodzi o niziołki. No to jest jednostka, którą warto o nią dbać. Krasnoludy właśnie pełnią rolę takiej tarczy, chronią właśnie niziołki, oddziały. Tutaj jak widzicie od razu poszedłem w golemy, bo golemy są tutaj potężną jednostką, mają 50 życia, zadają dużo obrażenia, no i tak by to wyglądało. Napiszcie, jak wy zapatrujecie się na to zaklęcie, jak wy gracie tutaj Ładem. Ja właśnie lubię w ten sposób zacząć.
Kiedy mam celność, od razu daję na niziołki i wtedy podbijanie mapy staje się łatwiejsze. I moi drodzy, jeśli macie jakieś takie ciekawe pomysły, które warto byłoby tutaj opublikować, no to napiszcie w komentarzach, postaram się je dla Was zrealizować. A tymczasem ja już się będę z Wami żegnał. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!